Mam na imię Daniel i y, tworzę różne miasta właśnie z Lego i Cobi. Ym, I tworzę do nich różne inne maszyny, takie jak śmieciarki i tak dalej. To jest moje miasto, jedne z wielu. Można tu zauważyć różne specjalne sprzęty, śmieciarek dużo w sumie. Pierwsze, co chciałem wam po- pokazać, to będzie mój własny zrobiony tak zwany podnośnik H D S. To była y, gruzojad, ale zrobiłem coś takiego. Ten H D S ma ruchome części. Wszystkie. Można zrobić tak, można tak, ale żeby tą ławkę postawić, on musi podjechać, opuścić ją i puścić. No i ławka stoi. H D S też y, ja go używam do... Jest tu taki pojazd ym, i takie drzwi yy, przyczepia się yy, tak i za pomocą H D S-a on przenosi te drzwi i odkłada. Oczywiście tak trudno zrobić, ale yy, będę próbował. Yy, bardzo mi się podoba. A części, które użyłem, są bardzo, tak powiem, różne. No, zwykły patyczek. Na to coś takiego. Ruchoma część, która ma tu do ruchomego, następna ruchoma. I takie szczypce, które są no częścią unikatową. I o, kolor trochę nie, nie, nie podchodzi, ale no i takie coś wyszło. H D S. A jeszcze to może ten H D S się kręcić w różne strony. Według własnej osi. Ale tak naprawdę to jest, no to oczywiście się mocuje, ale to jest taki gruzojad, który dostałem na urodziny. <laughs> Fajny. Przód ma taki typowy, taki stary. Yy, no ale zrobiłem H D S, bo bardzo tu widać w mieście się przydaje. To jest mechanik samochodowy. <laughs> Tutaj widać jakieś rozwalone stare autko. Oni tutaj, dwóch mechaników naprawia motocrossa. Jeden y, tu olejem smaruje, a drugi coś tam szlifuje y, specjalnym przyrządem.
Jest tu jakiś silnik, leży, stary, stara Vespa rozwalona. Baner jest, car mechanic po angielsku i różne śmieci. No, te śmieci to w ogóle moje wymysły. Bardzo różne. Jakieś dziwne przyrządy. Ym, śmietniki. Yy, co chciałem powiedzieć wam o śmietnikach. Śmietniki zrobiłem w taki sposób. W środek wkładam śmieci, a przykrywkami, że one się trzymają, zakrywam to. A te części są potrzebne do tego, żeby specjalna ciężarówka, śmieciarka, mogła tę część wziąć w swoje szczypce. Znaczy, no oczywiście to bardziej takie części są potrzebne. No, żeby po prostu się trzymało, bo to jest też śmietnik, tylko taka zakrywka inna. Ym, żeby się trzymało, bo on bierze tak, trzyma i jak będzie wyrzucał, to tak i też będzie trzymał. Więc tu są też takie dwa szczepione, fajne śmietniki. Śmieszne. Ta śmieciarka, o której mówiłem, yy, ma specjalny przyrząd, którym może wziąć, złapać i wyrzucić śmieci do, oj, do kosza. No i z powrotem odłożyć. Może tak samo przepchać tamtym urządzeniem śmieci. Tu są pokrętła. I wyrzucić śmieci. No i śmieci są tu. Taki. Taka fajna śmieciarka. To jest zamiatarka uliczna z zestawu. Złożyłem ją. Yy, bardzo mi się podobają ruchome części, które jak jedzie, one też jadą. Tył. Yy, z tyłu ma fajną klapkę. Tam można śmieci włożyć lub coś. O, akurat banana tam. O, no banan w tym, w, w koszu zamiatarki. Ym, ogólnie jak jeździ wczesnym ranem lub ym, jak jeździ rano, to ma światło. Yy, lub kiedy jest ciemno. Yy, Te też się kręcą części. I one są z, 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 y, tak. Tam jest i, y, taki, tak powiem, X. Tu też jest X. Taka część specjalna, więc to się wkłada i się to się kręci. Bo to jest kółeczko. I y, co ciekawe, ma bardzo, znaczy nie aż tak bardzo rzadko, ale rzadko spotykane koła. Ponieważ no ten środek felga to jest tak, no tam częsty, ale te same gumowe kółka to już jest rzadkość. Bo jak y, poprzednio to H D S, ciężarówka H D S-a miała takie, no, inne. Y, no, w ogóle inne mają wszystkie samochody tutaj w tym mieście. To jest motocykl policyjny, no, który nie stoi, ale musiałem mu zaczepić takie dwie, dwa, dwa klocki, którymi można, żeby on po prostu stał i go puścić. To jest tylko obudowa, ale nakłada się tutaj coś takiego. Kierownicy ty tam? Nie, spadła. No i na to przyczepia się policjanta. Ma tu swoje kajdanki, ser, bo on bardzo lubi jeść ser, policjant. No i jak widać teraz wóz, poli- znaczy motocykl policyjny teraz stoi i nie spada, a wcześniej spadał cały czas. I te oto części, które teraz widać, są specjalną częścią, które też są zamontowane w innym, w innej minifigurce. Będę pokazywał yy, za chwilę. Jako... One są bardzo dobre jako trzymaczka właśnie. Są okrągłe, można je wszędzie przyczepić. Takie uniwersalne. To jest centrum, gdzie można kupić samochód. No tutaj baner jest. Tu jest salon samochodowy. A czy jakieś śmietniki, ławka. Policjant siedzi nawet. <laughs> A oto specjalne małe minifigurki, które, no, widać, przydają się w mieście. To jest pociąg, fajny, lokomotywa bardziej. Zrobiona przeze mnie, no z instrukcji, ale takie części tu są. Ciekawe. Yy, bardzo. Takie kółka ruchome, które się kręcą i można je zamontować w innych rzeczach. No a fajnie ona wygląda, jak jeszcze wagoniki do niej się doczepi, ale to zestaw jest inny, więc to no.
Trzeba dokupić. To są dwie taksówki, które zrobiłem z książki takiego jednego pana, który mamy jego książkę Lego. I on tam zrobił mini miasto i takie, tak, w takiej skali są samochody. Fajne. No, tu jeszcze muszę doczepić żółte, dół, spód muszę szary zrobić. No, ale trochę jeszcze zostało, ale wyglądają dobrze. To jest dżonka, tak? To są takie małe stateczki, które pływają po wodzie. I tu widać szkło. Fajna szyba, małe. Tu jeszcze nie dokończyłem, bo tu część i żagle trzeba zrobić. No, ale na razie ma już kontury duże. To jest tak zwany pick-up. Samochód też z tego mini miasta. Fajny jest. Mój brat to zrobił. Ma tak zwaną pakę, dużą nawet. Trzy stady. I mamy jeszcze z tej samej serii takie auto. Oj. Takie zielone auto miejskie. Bez kół, bo nie starczyło, ale... No. A także mamy ciekawy samochód. Karetka. Fajne. Karetka mi się akurat bardzo podoba. Ze światła i wszystko to. A także mamy inne samochody. Mamy coś takiego. W mieście to jest też jako miniaturka. Bo w tym mieście, trzeba powiedzieć, bardzo lubią miniaturki. To jest taki fajny samochodzik. To nie jest Lego, ale te części, przypominałem, są w policyjnym motocyklu. Właśnie dlatego mówiłem, że w następnej minifigurce. To jest fajny helikopter. No. A jest jeszcze, jest jeszcze wieloryb. Oczywiście zmniejszony bardzo. Ma dużo, duże oko ma, nie wiem dlaczego. Tak w instrukcji było. I ma unikatową część niebieski ogieniek. No, to jest woda, ale bardzo fajna część. I ostatnim z tego punktu będzie biały dom. No, przód jeszcze muszę dokończyć, ale ogólnie to tył jak, jak tam, kolumny, jakieś krzaki tu, dwa. No, taka minifigurka tego białego domu. No, to są wszystkie yy, minifigurki tego miasta.